Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Jesteśmy w tym momencie na streamie z rozdania Famasa. Za dwie dyszki. Najpierw ogarniemy sobie inną kwestię, a mianowicie ogarniemy sobie kwestię bitew. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy mieli być, już są. Mam nadzieję, że wszyscy dotarli i możemy zaczynać. Sprzedam sobie tego Cyreksika, bo to miałem w planie. Mamy 20 zł na bitewki najpierw. Ile jest osób na streamie? Ile jest osób na streamie? Mnie to ciekawi. W sumie nie wiem, bo chyba jest 0 osób. Hehe.
No i teraz tak. Myślę, że zrobimy sobie jedną bitewkę za 6,60, czyli moja słynna taktyka, że tak powiem, czyli Milspec, Farmit i Swipe, ale tym razem na Point Rushu, a nie na terminalu. Na 3 wrzucam link do bitwy na Discordzie. Na Discordzie wrzucam wam link na bitwach. Poszedł. I czekam na graczy. Już jeden gracz dołączył. Mister Nateku podłoga skins.army. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. I oczekujemy na jeszcze jednego gracza. Nie dodajemy botów. Mam nadzieję, że użytkownik nie opuści naszej bitwy. No i co, sobie chwilę na pewno poczekamy. Mam szczerą nadzieję, że ona nie opuści, albo on, zależy. Bo profilowe nie mówi o człowieku. To też prawda. Tlou Hazmatic. Tlou Hazmatic dołączył do bitwy, więc Milspec tutaj dla środkowego. Pierwszy punkcik, Farmit. Dla mnie. Let's go, let's go. I teraz 1-1. I teraz pytanie, kto to wygra, kto to wygra? Oj, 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 teraz losowanie pomiędzy trzema użytkownikami. No i wygrała środkowa. Gratuluję. Całkiem fajny proficik. Niestety się nie udało. No to teraz stwórzmy sobie taką samą bitewkę, ale tym razem na czterech. Też na Point Rushu. I też wam wyślę linka na bitwach. Na bitwach również wam wyślę linka. Link poszedł. Link poszedł. I zobaczymy, czy ktokolwiek dołączy. Zobaczymy, czy ktokolwiek dołączy. No jak na razie nikt nie dołącza. To możemy sobie usunąć. O! Bartosz z Dęba, witam ciebie bardzo, bardzo serdecznie. Myślę, że możemy już dodać boty, bo nasz widz dołączył, więc możemy sobie dodać boty. Mam nadzieję, że nie Pago, bo Pago tak rąbie na hajs, naprawdę, bot Bandura i się coś zrąbało, bot Shelly, okej. Jest szansa, jest szansa. Milspec. Pierwszy milspec.
Zobaczmy. Oj, dla bota Bandury. Nie zapowiada się to dobrze dla nas wszystkich. Farmit. Dla bota Shelly'ego. Oj, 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 coś słabo ten Farmit poleciał dzisiaj, teraz. I dla bota Shelly'ego, i bot Shelly wygrał. Aj, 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 przykro mi bardzo. Kurde, przykro mi bardzo. Słabo coś poleciało, słabo coś poleciało. No coś nie wyszło, coś nie wyszło. Powiem szczerze. To teraz zrobimy sobie inną troszkę bitewkę. A weźmy sobie, zróbmy 4 milspeki. Nie no, żart. Żart, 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 żart. Zdecydowanie żart. Upo, Farmit. No i jeszcze, albo Goldson i jeszcze jeden Farmit. Czemu by nie? Taka bitewka na 3 osoby. Point Rush. Albo nie, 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 sorry, nie Point Rush. Nie Point Rush, a normal. A normal. Czemu by nie? Zobaczmy. Wysyłam znowu link na bitwy. Na kanał bitwy. Jak ktoś ma 6,80, to może dołączyć. Jarzyna. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie, Jarzyna. Może oglądasz? Nie wiem. Dobra, nikt więcej myślę nie dołączy, dodajmy boty. Czemu by nie? W zasadzie jednego bota. Oj, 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 bot Pago. Nie lubię bota Pago, to moim zdaniem najgorszy bot na świecie. Moim zdaniem najgorszy bot na świecie. Oj, no i Jarzyna możliwe, że to ma już w kieszeni. Chociaż nie wiem. Chociaż nie wiem, bo Jarzyna dropnął bardzo dobrego skina. No i teraz też bardzo dobre skiny dropi. Żaden poniżej złotówki. Goldson może? No nie uratował. No kurde. Jarzyna ma szczęśliwy dzień. No autentycznie. Jarzyna ma szczęśliwy dzień. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie, Jarzyna. Dwie dyszki z 6,80. Fajny profit. Przerąbałem wszystko. Niestety, tak się czasem zdarza. Możecie już pisać na czacie, że jesteście. Możecie pisać na czacie, że jesteście. I ci, co napiszą na czacie albo mi na prywatnym na Discordzie, to ich włączę do losowania. Bo mi się coś zrąbało z systemem do losowania akurat dzisiaj. Niefortunnie mi się zrąbało coś z systemem do losowania. Więc piszcie na czacie, że jesteście, cokolwiek napiszcie na czacie. Otworzę tylko skrzyneczkę jeszcze moją autorską, <laughs> hehe. I myślę, że możemy przejść do losowania.
Myślę, że możemy przejść do losowania. Jak tylko napiszecie, że jesteście. Ogólnie jak trafię kosę, ona tutaj kosztuje 1500 zł, to robię giveawaya na rękawice. No, może nie giveawaya, a konkurs. Ale konkurs. Tym razem konkurs, ale na 500, jeżeli trafię tą kosę. Jedna skrzyneczka. No i się nie udało. No nic, no nic. No to przerąbałem cały hajs, niestety. Zobaczmy, czy ktokolwiek napisał. Hello, you beast. You best. Aha. Nie, nie umiem pisać. Jezu, sorry, myli mi się. Nie umiem czytać. Okej. Tutaj uśmieszek jest. SpaceX jest. Nie działa mu czat niestety. Rob Robow jest. No to myślę, że możemy przejść do losowania zwycięzców. Niech będzie, że uśmieszek i Rob Robow. Dobrze napisałem, mam nadzieję? Tak, jak najbardziej. Długość animacji, tak myślę, zrobimy 25 sekund. Czemu by nie? Losujemy z użytkowników. I uwaga. Rob Robow raczej. I teraz pytanie, czy Rob Robow ma spełnione wymagania z opisu? Czy Rob Robow ma wymagania z opisu? Macio tutaj wstawił ten i uśmieszek wstawił tylko, więc Rob Robow niestety nie wygrywasz skina. Niestety nie wygrywasz skina. Nie wygrywasz niestety Rob Robow skina, a wygrywa skina uśmieszek, bo jako też jedyny mi napisał na prywatnym czacie i ma spełnione wymagania, wiem, bo sprawdziłem. Więc brawo uśmieszek. Wygrałeś Famasa za dwie dyszki. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dzisiaj taki krótszy streamek no, z losowania. Co prawda, to prawda i z dosłownie trzech bitew. Pamiętajcie o odbieraniu dziennej skrzyneczki. To bardzo ważna rzecz, bo darmowy hajs dostajecie. Pamiętajcie o odbieraniu skrzynek za expa. To też bardzo ważna rzecz. Ja mogę za 50 minut tą. Kurde. I oczywiście pamiętajcie o wpisywaniu najlepszego kodu na stronie, czyli kodu RK255, który daje wam teraz nawet 15, z tego co pamiętam, procent do depozytu. Oraz skrzynkę na start Milspec dla nowych osób. Tak, dokładnie, 15% teraz. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę miłego wieczoru i miłej nocy. Cześć.